Cześć, witam Cię w moim podcaście. Temat dzisiejszy to NetFlow, czyli po co się stosuje ten protokół, jakie ma zalety, jakie ma wady i ciekawostki, które są z tym protokołem związane. Więc zacznijmy najpierw od scenariusza. Po co się stosuje takie protokoły jak NetFlow? Stosuje się przede wszystkim po to, żeby zyskać wyższą widoczność tego ruchu, który jest. Czyli jeżeli popatrzysz sobie na przełącznik, na router, to możemy tam zobaczyć sobie pewne podstawowe dane, na przykład obciążenie interfejsu. Możemy zobaczyć, ile pakietów na sekundę jest przetwarzanych. Tego typu informacje bez NetFlowa są dostępne, ale najczęściej to jest dla nas za mało. To znaczy, jeżeli my chcemy sobie przeanalizować tylko, czy obciążenie interfejsu jest duże, małe, jak prognozować przyszłą rozbudowę, to patrząc ogólnie na całość ruchu, możemy faktycznie na tym pozostać. Ale jeżeli byśmy chcieli zobaczyć, ile na przykład z tego ruchu jest ruchu H T T P, czy ile jest z tego ruchu głosowego, to potrzebujemy dodatkowych narzędzi. I teraz NetFlow jest protokołem, który daje nam dużo więcej informacji z nagłówka pakietu. Jest to protokół standardowo samplujący, czyli nie sczytujemy każdego protokołu, tylko znaczy nie sczytujemy każdego pakietu, tylko sczytujemy co któryś. I to jest oczywiście uzależnione od tego, jaką mamy wydajność urządzenia i jak ta funkcjonalność jest zaimplementowana na danym urządzeniu. I to jest różnie, ponieważ mamy routery, które to wspierają, czyli mamy procesor, który jest ogólnego przeznaczenia, mamy przełączniki, które mają dedykowany A S I C. No i mamy oczywiście też mix, czyli możemy mieć przełączniki, które jednocześnie do części funkcji używają sprzętowego A S I C-a, czyli chipset taki tańszy, ale za to ograniczoną ma funkcjonalność. I ma też możliwość taki przełącznik mieć ogólny procesor, który ma szersze możliwości, ale niższą wydajność. Więc mogą tutaj różne urządzenia miksować swoje możliwości. Z punktu widzenia tego samplowania najczęściej jest to funkcjonalność, która jest za, zastosowana w podstawowym elemencie przetwarzającym ruch. Czyli jeżeli to jest przełącznik, to najczęściej to jest w chipsecie w ramach hardware'u, który jest obsługiwany, dlatego że chcemy przetwarzać na przykład co setny, co tysięczny pakiet i dzięki temu zyskujemy dużo widoczności odnośnie protokołów, które tam funkcjonują. Tutaj oczywiście jest pewna wada. Jest to mechanizm, który nam daje informację dodatkową o nagłówkach pakietów, ale to nie jest narzędzie, które daje analizę aplikacyjną. Czyli jeżeli patrzysz sobie na to, że ruch dany idzie na dany port albo idzie z danego portu T C P U D P, tą informację będziemy mieli, bo ta informacja jest w nagłówku.
Ale jeżeli patrzysz sobie na funkcjonalność Next Generation Firewalla, kontrolera bezprzewodowego, innych bardziej zaawansowanych rozwiązań, które potrafią analizować warstwę aplikacyjną, czyli dane, które są e, dużo głębiej schowane, no to NetFlow, NetStream, e, JFlow i inne odmiany tego typu protokołów samplujących tego nie potrafią. Więc to jest bez wątpienia jakieś ograniczenie. Jest to narzędzie, które się stosowało do tej pory w takich klasycznych rozwiązaniach, czyli rozwiązanie sieciowe, które widoczne jest dla osoby administracyjnej na poziomie trzeciej, czwartej warstwy modelu I S O O S I i do tego poziomu się zamykamy. Nic tam więcej nas nie interesuje. NetFlow jest właśnie takim narzędziem. Tylko do trzeciej, czwartej warstwy analiza nagłówków i to też oczywiście nie każdego, tylko samplując. No i tyle widzimy. Więc jeżeli masz klasyczne rozwiązanie monitorujące i to rozwiązanie może mieć w ramach dodatkowego rozszerzenia albo w ramach istniejącego modułu, e, taką funkcjonalność, że zbiera kolekcję danych, e, NetFlow, JFlow, S-Flow, różne są implementacje, e, no to możesz zobaczyć dużo więcej na temat rozkładu protokołu. Ale nie jest to, jak wspomniałem, to samo co analiza aplikacyjna. Więc w dzisiejszych sieciach, tak szczerze powiedziawszy, widzę raczej coraz mniejsze potrzeby wykorzystania takich mechanizmów jak NetFlow, a to z tego powodu, że najczęściej w tej samej sieci mamy więcej urządzeń, które potrafią aplikacyjnie analizować ten ruch. Nie? Mamy firewalla, mamy jakieś inne urządzenie, load balancer, cokolwiek, co tam potrzebujemy. Najczęściej ten firewall jest takim dla nas większym, czy z większą dokładnością dającą nam informacje narzędziem, dlatego że on potrafi najczęściej widzieć tą aplikacyjną warstwę, a jednocześnie jest w takim centrum. Czyli najczęściej ten firewall lub klaster firewalli stanowi nasz zestaw takiego szkieletu routingowego. W związku z tym cały ruch praktycznie przechodzi przez tego firewalla, a on może nam dostarczyć dużo więcej informacji niż takie protokoły typu, typu NetFlow. Natomiast jeżeli masz prostszą sieć albo masz taką sytuację, że dużo ruchu łączy się w Twojej sieci na poziomie sieciowym, tym L dwa na przykład, także firewall nie widzi tego ruchu, a chciałbyś trochę więcej mieć informacji na ten temat, to wtedy takie protokoły jak NetFlow mogą tutaj być faktycznie użyteczne. Więc w zależności od tego, co potrzebujesz, jak chcesz analizować tą swoją sieć, tego typu protokoły możesz użyć. Jest to zupełnie klasyczne podejście do monitoringu sieci. Dzisiaj myślę, że mamy dużo ciekawsze narzędzia, ale jeżeli masz takie rozwiązanie czy sprzętowe na przełącznikach, większość urządzeń dzisiejszych, współczesnych, bardziej zaawansowanych wspiera tego typu protokoły i masz system zarządzania, to możesz sobie też taką informację zebrać.
Więc to są plusy i minusy. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to tyle, co Ci chciałem powiedzieć. Jeżeli masz jakieś pytania, to oczywiście pisz w komentarzu. W przypadku chęci zobaczenia konfiguracji, to możesz zobaczyć do odcinka na blogu poniedziałkowego. Tam krok po kroku pokazana konfiguracja, jak to zrobić na przełącznikach Cisco i przykładowym kolektorze. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia już za tydzień.